Koncerty gwiazd, bardów, pikniki taneczne, przeglądy kapel i zespołów ludowych, recitale, prezentacje artystyczne młodych talentów i jarmarki. Tak w dużym skrócie grał w ostatnich 4 latach Miejski Ośrodek Kultury w Jezioranach. Każdego roku pracownicy placówki na czele z dyrektor Angeliką Stawisińską ciężko pracowali, by zapewnić dobrą rozrywkę mieszkańcom Jezioran i nie tylko. Miejski Ośrodek Kultury to obiekt w Jezioranach oraz 20 świetlic wiejskich rozmieszczonych po całej gminie, a dodatkowo w ramach działalności gospodarczej program planszowy TVK. Na terenie wielu wsi prowadzono działalność animacyjną, ożywiając działalność świetlic wiejskich. Prowadzono również stałe sekcje zajęciowe z animacji kulturalnej, tenisa stołowego i karate. Najważniejszą działalnością MOK-u w tej kadencji był również rozwój amatorskiego ruchu artystycznego. Co roku regularnie zwiększono ofertę zajęć dla dzieci i młodzieży, co spowodowało wzrost ilości odbiorców kultury. W ostatnich 4 latach nastąpił duży rozwój artystycznego ruchu amatorskiego w Miejskim Ośrodku Kultury w Jezioranach, co było priorytetem działalności placówki, aby rozwijać umiejętności mieszkańców w zakresie różnych form artystycznych. W roku 2015 w Miejskim Ośrodku Kultury działało tylko 13 grup twórczych, a już od 2016 do 2018 roku aż 38 grup rozwijało swoje zainteresowania z zakresu sztuki. Łącznie w 2018 roku w zajęciach organizowanych przez MOK wzięło udział 338 osób. Praca z uczestnikami podczas stałych form zajęciowych prezentowana była na wielu wydarzeniach przez udział uczestników w przedsięwzięciach zarówno w gminie Jeziorany, jak i poza nią. Wszystkie grupy zaprezentowały się podczas prezentacji artystycznych MOK w Amfiteatrze Miejskim. Oprócz ruchu amatorskiego i cyklicznej pracy animacyjnej MOK organizował szereg wydarzeń kulturalnych, których w roku 2015 było 26, a w 2018 roku aż 60. Wydarzenia artystyczne przyjęły cykliczny charakter, zapewniając różnorodne gusta artystyczne. Wszystko zaczęło się od jarmarku bożonarodzeniowego, gdzie smakołyki przygotowane przez pasjonatów regionalnej żywności, dekoracje i rękodzieło wykonane przez lokalnych artystów oraz moc atrakcji dla całych rodzin rokrocznie czekało na uczestników. Jarmarki stały się okazją do integracji mieszkańców i szansą zapoznania z miejscową kulturą i tradycją. Dzieci próbowały swoich sił na scenie tańcząc, śpiewając i prezentując talenty, które na co dzień rozwijają podczas zajęć artystycznych. W sentymentalną podróż do historii i ziem, które niegdyś stanowiły część Polski, zabierał mieszkańców tradycyjny jarmark wileński. Organizowane w Jezioranach wydarzenie nawiązuje do tradycyjnych, odbywających się od 14 lat jarmarków odpustowych w Wilnie, organizowanych w Dzień Świętego Kazimierza. Ludowe pieśni królowały także na przeglądach wojewódzkich kapel i zespołów śpiewaczych.
Celem wydarzenia była popularyzacja charakterystycznej muzyki, która powstała na Warmii i Mazurach. Wydarzeniu towarzyszyły dodatkowe atrakcje, m.in. jarmark i biesiady ludowe. Na początku wakacji Miejski Ośrodek Kultury w Jezioranach oddawał swoją scenę bardom. Wykonawcy przyjeżdżali do Jezioran na kilka dni i tak, jak to bywało w dawnych czasach, w zamian za strawę i gościnę odwdzięczali się gospodarzom piękną autorską muzyką. Także fani ciężkich brzmień co roku mieli swoje święto w Jezioranach. W miejscowym amfiteatrze za sprawą przeglądu Jeziorańska Burza Rockowa wybrzmiewały piosenki autorskie i największe przeboje światowej muzyki gitarowej. Energia na scenie, krzyk, moc bębnów i gitar – tego na pewno tu nie brakowało. Miejski Ośrodek Kultury w Jezioranach odwiedzali również artyści znani i lubiani w całej Polsce. Rozmawiali o sztuce, pasji, a także koncertowali. Mieszkańcy mieli okazję spotkać się m.in. z aktorami Małgorzatą Pieńkowską, Teresą Lipowską i Marzeną Kipiel-Sztuką. W amfiteatrze natomiast na corocznym święcie miasta grali i śpiewali m.in. Urszula, Big Cyc, Szymon Chodyniecki i Loka. To, co wyróżniało wydarzenia artystyczne w Jezioranach, to nie tylko znakomita lokalizacja plenerowych imprez, ale również świetna organizacja i atmosfera oraz okazja do integracji lokalnej społeczności. Korzystali na tym również przebywający w okolicy turyści, którzy niejednokrotnie mieli okazję bawić się do późnej nocy. Kultura w Jezioranach w ostatnim czasie rozkwitała i zaznaczyła swoje artystyczne serce na mapie województwa.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.